Wciąż mam w pamięci park miejski przy dawnej ulicy Kustrinerstrasse, dzisiejszy Park Róż.
Ja, den ehemaligen Stadtpark, weil mein Geburtshaus schräg gegenüber stand. Das war die damalige Küstriner Straße und mein Spielplatz war quasi das, ja, dass uns gegenüber dieses Schwimmbad, neue Schwimmbad war oder Stadtbad war.
Nasz dom rodzinny był w pobliżu, a park był moim stałym miejscem zabaw. Dobrze pamiętam to, że naprzeciwko nas znajdowała się łaźnia miejska, którą często odwiedzaliśmy.
Da sind wir sehr oft hingegangen. Ja, und dann die Einschulung ist noch prägend gewesen, mit 6 Jahren in die Volksschule.
W pamięci utkwiło mi jeszcze rozpoczęcie pierwszego roku szkolnego. Szkołę rozpocząłem mając 6 lat, ale dobrze pamiętam kolegów, z którymi się wtedy uczyłem.
Ja. Da erinnere ich mich noch an Freunde, ja, die man dann zu Hause nicht oder lassen musste. Ja. Wir haben mitbekommen als Kinder, dass Landsberg nicht geräumt werden muss.
Jako małe dzieci dowiedzieliśmy się najpierw, że z dawnego Landsberga, a dzisiejszego Gorzowa nie musimy wyjeżdżać, że możemy w nim pozostać.
Also wir sollten uns sicher fühlen, so wurde uns das gesagt. Das haben wir von den Eltern oder Mutter dann erfahren.
Mieliśmy się czuć pewnie w mieście.
Wir waren ganz plötzlich überrascht, als es dann hieß, Landsberg wird geräumt, beziehungsweise jeder kann Landsberg verlassen, was am Tag vorher noch nicht möglich war.
To samo mówili nam nasi rodzice. Zaskoczyło nas to, kiedy dowiedzieliśmy się, że jednak musimy opuścić miasto. I nagle ulice zapełniły się ludźmi. Wszyscy podążali w okolice dworca kolejowego.
Und ich bin dann raus und plötzlich war die Straße voll Menschen und alle Richtung Bahnhof geschrien. Ja. Das war noch zu Zeiten des Eisernen Vorhanges.
Pierwszy raz przyjechałem do Gorzowa w okresie tak zwanej zimnej wojny, żelaznej kurtyny.
Da sind wir mit Visa eingereist und konnten nicht oder durften nicht in Gorzów übernachten.
Musieliśmy mieć wówczas wizy i nie mogliśmy przenocować w Gorzowie, ponieważ nie było dostępnego hotelu.
Da gab es kein Hotel für Gäste. Wir haben in Posen übernachtet.
Pojechaliśmy więc do Poznania i stamtąd, po noclegu, przyjechaliśmy do Gorzowa.
Und dann bin ich von dort aus mehrere Stunden, das waren auf die Straßenverhältnisse sehr
Podróż zabrała nam kilka godzin, a było to związane z fatalnym stanem dróg.
unangenehm, ja. Und haben dann mit meiner Mutter vielleicht eine Stunde uns in Gorzów aufgehalten.
Zatrzymaliśmy się w Gorzowie z moją mamą na około godzinę.
Sie war fast blind, konnte aber sich noch fast so erinnern, dass sie gefühlsmäßig vom Stadtbad in die Straße oder die Von-Selte-Straße gegangen ist.
Mama już wtedy prawie nic nie widziała i niemal po omacku zaprowadziła nas do ulicy Zeugerstrasse, przy której kiedyś był nasz dom.
Das Unangenehme war es, dass Kinder uns hinterhergelaufen sind und gebettelt haben, ja, im Stadtpark.
To, co było dla nas nieprzyjemne, to chodzące i biegające za nami dzieci, ciągle proszące o coś, o jakieś prezenty.
Das war unangenehm auch, ja. Und auch wir wurden nicht besonders freundlich angeguckt.
Niesympatyczne było również, że niezbyt przychylnie na nas spoglądano.
So hatte ich das damals das Gefühl und habe immer gesagt, es musste nicht nochmal zurückkommen, ja.
To z tamtego czasu utkwiło mi w pamięci. I wtedy powstało we mnie wrażenie, że już więcej nie muszę tutaj przyjeżdżać.
Guckt nach vorne und so weiter, ja.
Powiedziałem sobie, że muszę patrzeć w przyszłość, nie oglądając się za siebie.
Und das hat sich alles geändert, als wir die Familie Bronitsch kennengelernt haben.
Wszystko zmieniło się diametralnie, kiedy zaprzyjaźniłem się z rodziną Broniszów.
Ja. Und seitdem haben wir ein Verhältnis und ich komme gerne hier nach Gorzów zurück.
Teraz ponownie bardzo chętnie wracam do Gorzowa.
Und das sind wirklich Freunde geworden, ja, die wir uns gegenseitig besuchen.
Nie przypuszczałbym, że taka przyjaźń będzie możliwa.
Ich hätte es nie für möglich gehalten, dass sowas möglich ist, ja. Könnte ich nicht sagen. Ich habe das Gefühl, dass Gorzów eine sehr gute Kunstszene besitzt, ja.
Nie wiem, co więcej mógłbym powiedzieć, poza tym jeszcze, że Gorzów posiada, moim zdaniem, bardzo dobre środowisko artystyczne.
Und mich hat imponiert die Figuren, die Bronzefiguren an der Kladow, ja.
Podobają mi się bardzo te figury z brązu nad Kłodawką. To jest na pewno osobliwością miasta, bo nie w każdym mieście można coś takiego spotkać.
Also das sieht man nicht in jeder Stadt, ja. Also ich wüsste nicht, was ich hier besser machen könnte, ja.
Wir sind von Landsberg damals über Berlin nach Schleswig-Holstein gekommen.
Jak musieliśmy wyjechać z Gorzowa w 1945 roku, przez Berlin dotarliśmy do Szlezwika-Holsztyna i tam po raz pierwszy spotkałem się ze sztuką szkła i dowiedziałem się, jak należy obchodzić się z materiałem, jakim jest szkło.
Und da bin ich das erste Mal mit Glasmachern, habe ich das erste Mal Glasmacher erlebt, wie die mit Material umgehen. Das ist natürlich ein sehr schwieriges Material.
A to jest trudny materiał artystyczny.
Und das war für mich klar, also das musste ich erst mal lernen, ja, um überhaupt künstlerisch gestalten zu können.
Wtedy stało się dla mnie jasnym, że muszę się tego nauczyć, zanim coś stworzę, że muszę posiąść umiejętności w tym rzemiośle.
Das Handwerk zu beherrschen, das war meine Maxime. Und ich habe erst Chemie studiert und damit ich auch die Zusammensetzung und den chemischen Hintergrund begreifen kann, ja.
Najpierw studiowałem chemię, która dała mi wiedzę o właściwościach chemicznych szkła. Później studiowałem kierunek artystyczny.
Und habe dann Kunststudium gemacht und dann habe ich mich 10 Jahre war ich Direktor einer Glasfabrik und dann habe ich mich selbstständig gemacht als sogenannter freischaffender Künstler.
Przez 10 lat byłem dyrektorem fabryki szkła, a później zacząłem pracować jako artysta, uprawiając wolny zawód.
In erster Linie ist Glas mein Material, aber ich liebe ähnlich Marmor.
Przede wszystkim moim materiałem artystycznym jest szkło, ale podobnym zamiłowaniem darzę marmur. Połączenie szkła z marmurem jest dla mnie decydujące, ponieważ marmur jest składnikiem szkła.
Und die Kombination Glas und Marmor ist für mich entscheidend, weil Marmor ein Bestandteil des Glases ist.
Często podróżuję do Carrary w Toskanii, we Włoszech.
Und dann fahre ich sehr oft nach Carrara in Italien, in Toskana, habe dort eine Werkstatt und arbeite als Bildhauer dort.
Tam mam swój warsztat, gdzie prowadzę do dnia dzisiejszego swoją działalność jako rzeźbiarz. Uprawiając wolny zawód, nie ma się górnej granicy wieku emerytalnego.
Ja. Als Freischaffender hat man kein Pensionsalter, sondern da macht man so lange, wie man kann, weiter.
Tworzy się tak długo, dopóki się może.
Ja.